Hej, dzisiaj znowu wróciłam już po chorobie i dzisiaj oczywiście za to, że jest Halloween, robimy zadanie z liceum. <laughs> Tak też się trochę zdziwiłam. Więc ma się dzielić przez 18, a 18 da się podzielić na 2, raczej trzeba, na 2 i na 9. A 2 to będzie <clears throat> parzyste zakończenie, a 9 to będzie suma liczb. I dodajemy nasze cyfry, czyli 1, 2, 3 z naszego zadania. Wychodzi nam 21. I 21 plus ile, żeby nam wyszło, co da się dzielić przez 9, czyli 6. Wyjdzie nam 27, czyli <clears throat> a równa się 6. Więc zadanie skończone i dziękuję. Z pozdrowieniami oczywiście dla... Kogo tam było? Chodzi mi o tych debili, co robi to piątoklasistka. Więc dziękuję wszystkim. Wracam już po chorobie. Więc pa! Ała, mój palec. Uderzyło mi się.